Trzy, dwa, jeden i jedziemy.
Cześć, witamy Was w setnym jubileuszowym odcinku Webshake T V.
Jak pewnie widzicie teraz na którejś z przebitek, dzisiaj mamy piękne okoliczności przyrody z racji setnego odcinka. Tutaj zebraliśmy parę osób, to są nasi najbliżsi przyjaciele, żony, dzieci, kochanki i inne takie.
Ludzie, którzy stoją za tym, że co tydzień możecie nas oglądać na swoich monitorach.
Tak. A tak naprawdę to właśnie oni. I dzisiaj mamy dla Was taki, taki specjalny troszeczkę odcinek. Zresztą jak widać po nas, że też jesteśmy dzisiaj specjalni. E, opowiemy Wam dzisiaj taką krótką historię o tym, jak to się wszystko zaczęło, o tym, jak zaczynaliśmy Webshake T V i co na początek?
I jak w dwa lata dotarliśmy do setnego odcinka.
I, dokładnie tak, czyli zaczęliśmy, zaczęliśmy od odcinka którego?
No to odcinka minus trzy... Aj, nie powiem tego.
No nie, można, nie możesz spalić, nieważne, ale, ale może jeszcze ten.
Ja już spaliłem.
Zaczęliśmy sobie w listopadzie, w grudniu w dwa tysiące dziewiątym roku, jak z tym oto tutaj kolegą mym Dominikiem i z tym oto kolegą Kamilem, którego nie... O, widać go? Teraz go już widać. Którego dawno nie widzieliście. Ej, ale do tej...
A ja Kamiliani.
Ale do tej pory ludzie dopytują, gdzie ten chłop, który miał mieć swój program, a ja Kamil Janik. <laughs> Siedzi za kamerą. I w listopadzie, grudniu wpadliśmy na pomysł, żeby nagrać coś fajnego dla Was w tematach, w których się najbardziej orientowaliśmy, czyli w nowych mediach, w internecie i tak dalej. I mamy do Was takie pytanie, droga rodzino i przyjaciele. Ile nagraliśmy testowych odcinków, pamiętacie?
Cztery.
Trzy. No trzy.
Ojej.
Dobra, ale tak naprawdę wszyscy mieliście rację, bo było, były cztery odcinki, z czego jeden w ogóle jest, jest gdzieś na, zachowany na Vimeo, ten odcinek w ogóle widmo i tak dalej, którego nikt nie widział.
Odcinek zerowy.
Trzy poszły oficjalnie y, do sieci. Także zobaczcie teraz.
No ale cukierek należy się Danielowi.
Tak, daj mu cukiera.
Wyskoczę przed kamerą.
Zresztą zobaczcie, jak wyglądały te trzy testowe odcinki. Puścimy wam teraz fragmencik, żebyście się mogli troszeczkę pośmiać.
Cześć, witamy Was w trzecim testowym odcinku Crackspot T V.
Crackspot T V to cotygodniowy wideokast, gdzie mówimy o najciekawszych wydarzeniach z sieci, ciekawych aplikacjach i usługach oraz najciekawszych branżowych wydarzeniach. Tak to leciało.
Mhm.
Co dzisiaj jesteśmy z powrotem w mieszkaniu. Tydzień temu y, nagrywaliśmy w bardzo fajnej knajpie Kraina Szeptów.
Krainie szeptów.
Y, Wróciliśmy na nasze podwórko.
Kolejny milestone to piąty styczeń dwa tysiące dziesiąty i z odcinków na kanapie przeszliśmy do pierwszego oficjalnego odcinka. I pytanie do, do tego tematu, gdzie był kręcony pierwszy odcinek, w jakiej knajpie krakowskiej?
Cracovia.
No to w Krakowie wiadomo.
Kolor spocie.
Nie, nie.
Nie.
Studio Szeptów?
Nie,
Prawie, prawie.
W fabryce.
blisko? Nie.
Nie. Coś z szeptami.
Coś z szeptami. Kraina Szeptów?
Tak jest.
Tak, a Sebi.
Eee.
Cukierasa dostajesz?
Rzucaj, rzucaj do Serwiego.
Sebi złapiesz?
No, dajesz.
Yeah!
Przekażesz komuś najwyżej.
Zobaczcie tą sławną fryzurę Szarika z pierwszego odcinka.
Tak jest.
Witamy Was w pierwszym premierowym odcinku Crackspot T V.
Crackspot T V to cotygodniowy wideokast, w którym rozmawiamy na, tem na temat ciekawostek ze świata internetu.
Co, ja nazywam się Marcin Jaśkiewicz.
Ja Dominik Szarek.
A ja Kamil Janik.
Dzisiaj jesteśmy po raz kolejny w Krainie Szeptów. Bardzo fajna knajpa, byliśmy już tutaj podczas testowego nagrania, wróciliśmy, bardzo nam się podobało. I ledwo trzy miesiące po starcie udało nam się złapać akredytację telewizyjną na M I P T V w Cannes i pojechaliśmy tam w kwietniu. To była połowa kwietnia, Cannes było przepiękne w ogóle, działo się bardzo dużo i zrobiliśmy fajną relację.
Działo się.
Zobaczcie, jak mniej więcej ta relacja wyglądała, a później będziemy mieć pytanko.
Hey, it's Jason Priestley here. You're watching Webshake T V. Look at that.
Wy już widzieliście, a do Was mamy pytanko, z jaką gwiazdą wtedy rozmawialiśmy. Kogo złapaliśmy wtedy?
Beverly Hills był taki gość, tylko ja nie wiem, jak on się nazywał.
Brandon.
A jak on się nazywał? A? Kto pamięta?
Mam go na
Dobra, ale Marysia była pierwsza, skojarzyła.
Brandon...
Ale jest blondynem.
Jason Priestley.
Jason Priestley, który Was pozdrowił, zresztą jak słyszeliście.
Może być kasztanek?
I Brandon to on był dwadzieścia lat temu, teraz już nie jest Brandon.
E, dobra, no i co? Co było po Cannes? Po Cannes mieliśmy...
Jesteśmy w roku dwa tysiące dziesiątym cały czas.
Tak, jak się to nazywa? Nie jest przedwiośnie, jest co? Po wiośnie, przedlacie?
E, lat, e, wiosna.
Maj, czerwiec dwa tysiące dziesiąty. Wtedy mieliśmy gorącą i ostrą podróż po krakowskich knajpach. E, tu już niektórzy z Was wymieniali, ale w których knajpach byliśmy najczęściej? Możecie wymienić jedną, w której byliśmy, tak?
Kolor spot.
Pozytywce na pewno byliście często.
W Pozytywce byliśmy raz, w Kolorpocie byliśmy,
Raz. Byliśmy ze trzy
Nie.
byliśmy bardzo często, chyba, chyba trzy razy.
razy.
To był taki odrapany.
I w fabryce.
O, to wy wyprzedzasz, wyprzedzasz historię, Michał.
A to już później.
A była jakaś taka z takimi małymi stolikami, w której wyglądaliście mega śmiesznie, bo ona była taka trochę old school, taka vintage, o vintage to jest dobre słowo.
Panie. Marysia.
Nie mów, że śmiesznie wyglądali.
Tak? Ale mega śmiesznie.
Wyglądaliśmy intrygująco.
Intrygująco.
Nie mów, nie mów, że śmiesznie.
Dobra, to co, Michał dostaje cukierasa?
Tak jest. Ale już drugiego.
Ile po Hattricka.
<laughs> Messi!
Znowu tego samego.
Dobra, Daniel jak na razie prowadzi w walce na wiedzę o webshake'u. E, kolejna rzecz to lipiec, sierpień dwa tysiące dziesiąty i seria specjalna Summertime, seria wakacyjna.
Bo... Tak, kręciliśmy to... Gdzie? Właśnie, gdzie kręciliśmy czołówkę Summertime'a? To były wakacje dwa tysiące dziesiątego roku i tam była taka bardzo fajna czołóweczka.
W Krakowie!
Dużo, dużo piasku.
Czego było dużo?
Dużo piasku.
Przed hotelem Forum.
Jak, jak, jak?
Na plaży.
Kubi był wcześniej, sorry. Dobra, to dostaniesz cukierka. Ka- kamerko.
On ma się...
Kamero, masz cukierka.
On ma się kamerą zajmować.
To było w lecie. We wrześniu dwa tysiące dziesiątego roku zaczęliśmy nowy sezon. Wtedy też udało nam się rozpocząć współpracę z Vectra Media, czyli z telewizjami lokalnymi w całej Polsce. Pytanko, kojarzycie, ile Vectra Media ma telewizji lokalnych w całej Polsce i w ilu telewizjach można nas oglądać? Hat-trick!
Ponad siedemdziesiąt. Już jutro w czwartek zapraszamy Was na start nowej, drugiej serii Webshake T V.
Nowa seria, nowa formuła, a na początek przedstawimy Wam najważniejsze informacje z minionego tygodnia z konferencją Apple na czele.
Później Paweł przedstawi Wam smartfon H T C Desire.
My posprzeczamy się na temat telewizja kontra internet.
A na koniec będziemy mieć dla Was konkurs, w którym będziecie mogli wygrać iPoda Shuffle.
Także czekajcie na kolejny odcinek już jutro.
Nowy.
Mieli sądy i komisarnie.
Tak, no Vectra Media, nowy sezon yy, i ten nowy sezon kręciliśmy też w nowej lokalizacji. Kto wie, gdzie kręcony był drugi sezon yy, Webshake T V?
Fabryka.
Fabryka. Tyczkarz dostaje... Tyczka.
Artur, Artur Partyka.
Ciekawe, czy złapiesz. <laughs>
I wtedy też drugi sezon to były narodziny pewnej nowej gwiazdy, która zaczęła gwiazdy internetu, jak śmiało możemy powiedzieć.
Gwiazdy internetu.
A teraz posłuchajcie tego, co przygotował dla Was Paweł i co opowiedział o jednym ze swoich ulubionych telefonów komórkowych.
Cześć, witam Was w nowym elemencie programu Webshake, w którym będę recenzował dla Was ciekawe telefony dostępne na naszym rynku. Dzisiaj opowiem Wam o najbardziej flagowym z flagowych modeli Nokii.
Pytanko, który telefon, jaki telefon był recenzowany jako, jako pierwszy? Jaki model telefonu?
Nokia.
Nokia jakaś.
Nokia!
Kasia.
Kasia była pierwsza. To Kasia...
Brawo dla Kasi. Tak, no i później długo, długo nagrywaliśmy sobie nasze odcinki w fabryce.
Na mowę ja odpowiadam.
Nagrywał je też Paweł. E, Paweł przekształcił się później e, jako swój własny, <laughs> swój własny program, swój własny program Mobzilla. E, I to był zalążek do startu nowej platformy, którą uruchomiliśmy w marcu dwa tysiące jedenastego roku. E, I w związku z tym pytanie, ile programów oprócz Webshake T V wtedy ruszyło na naszej nowej platformie?
Co? Clicker, e, Eka Game, Webshake, e, Mozilla, The Geek Show i...
I? I Darek, Darek,
Style Digger.
Nie.
który nagrywał.
Aha, P C, no! Kurde, jak mógłbym zapomnieć o Dariuszu.
Okej, kto był pierwszy?
E, od marca dwa tysiące jedenastego roku nagrywaliśmy w nowej lokalizacji. Kolejna zmiana lokalizacji. Gdzie to było? Gdzie to było tym razem? Hotel Hilton, dobrze.
Webtalks to cotygodniowy program o ciekawostkach ze świata internetu.
I nowych technologii. Znaleźliśmy sobie tym razem wygodne siedzenia i jesteśmy w hotelu Hilton Garden Inn. Tak to się pięknie nazywa.
Tak jest.
I wtedy od marca do wakacji właściwie mieliśmy non-stop jakieś relacje z mega ciekawych eventów, które się działy w całej Polsce. E, jakie eventy najbardziej pamiętacie z tego okresu, z którego robiliśmy relacje?
I nie, i nie pytamy, i nie pytamy tutaj Kamila o zdanie.
Kongres dyrektorów marketingu.
Ja wszystko wiem, ja się w ogóle nie wypowiem.
Dobra, Daniel był taki.
Kongres był w Sopocie, fajna impreza.
Innovation, Internet Beta, Internet Beta, Demo Camp.
Kamil Poznań wspomina bardzo miło. Kamil nawiązał do Democampu i innych poznańskich imprez, na których byliśmy właśnie jesienią dwa tysiące jedenastego roku. Wtedy też na przełomie września, listopada przenieśliśmy nagrywanie naszego odcinka do jednego z krakowskich parków. Nie będę pytał o nazwę tego parku, ale kto z Was kojarzy jakiś charakterystyczny odcinek z tego czasu?
Jak panowie rurę przenosili.
Tak, odcinek, kultowy odcinek z rurą.
Kamera.
Będzie, będzie czekoladka dla,
Jak panowie rurę przenosili.
dla Marcina. Znaczy, o Boże, co ja mówię?
Możesz, jasne.
Zapatrzyłem się na panów z dużą rurą, którzy tutaj zaraz, zaraz przyjdą, ale...
Uwaga, uwaga, uwaga i zaraz panowie wejdą w kadr, także możecie bić brawo.
Zaraz, sekundkę.
Ja coś czuję, że nie obejdziemy się bez jakiegoś fajnego komentarza. Ale rura, nie? Czadowa. E, a wracając...
Proszę się uśmiechnąć.
No i w styczniu dwa tysiące dwunastego roku ogląd-, e, oglądaliście właściwie uruchomienie nowej platformy I S T V, na której znalazł się nasz program WebShake T V, e, siedem innych programów, które idą regularnie co tydzień, które możecie oglądać właśnie na i s t v kropka p l. E, I teraz takie ciekawe, ciekawe pytanie dla Was.
Najcięższe pytanie z wszystkich.
Który odcinek WebShake T V jako pierwszy znalazł się na nowej platformie?
Nie.
No kto to publikował? Halo?
dziewięćdziesiąt pięć.
Kto publikował odcinek?
Ile?
dziewięćdziesiąt pięć.
Brawa dla Sewiego, brawa dla Sewiego.
Tak jest. Oj, Sewi się obłowi dzisiaj. No i tak w ten sposób dotarliśmy do dzisiejszego setnego odcinka.
Trzymajcie kciuki, jeżeli chcecie, żebyśmy jeszcze chwileczkę z wami kręcili. Tam łapka do góry, będzie nam naprawdę bardzo miło.
Łapki w górę. Łapki w górę.
Łapki do góry za kolejne sto odcinków, a my kończymy ten odcinek, widzimy się za tydzień.
Za kolejne sto odcinków.
Wtedy już w sto pierwszym odcinku i wtedy już przygotowuj-, przygotujemy dla was tematy jak co tydzień.
W sto pierwszym odcinku.
Dowiecie się troszeczkę więcej o nowych mediach i o technologii.
Dokładnie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć.